W sobotę w ramach chicagowskiego wydarzenia Moc Kobiety będę miał przyjemność wygłosić wykład, jak radzić sobie z trudnymi emocjami. I nie bez powodu, mimo hałasu, zapowiedź tego wykładu nagrywam właśnie w tym miejscu, w którym w moim przekonaniu wniesiono najbardziej istotny wkład w nasze współczesne rozumienie mechaniki trudnych emocji. Tutaj przed stu laty stał pierwszy chicagowski drapacz chmur, nazywany Masonic Temple, w którym znajdowało się wydawnictwo Yogi Publishing Society. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku nakładem tego wydawnictwa ukazała się książka zatytułowana Kybalion, dzieło stanowiące esencję myśli hermetycznej, którego pierwotne autorstwo przypisywano Hermesowi Trismegistosowi. Na tym chicagowskim wydaniu, na jego okładce widniała informacja, że autorami tego współczesnego Kybalionu są trzej wtajemniczeni, ale dzisiaj po stu dwunastu latach już bez cienia wątpliwości wiemy, że za tym pseudonimem skrywali się William Walter Atkinson, założyciel amerykańskiego ruchu nowej myśli, okultysta Peter Foster Case oraz Eliasz Gewurz, autor późniejszej kultowej książki Ukryte skarby Kabały. Kybalion zawiera siedem hermetycznych praw, w których znajdziemy między innymi wykładnię tego, w jaki sposób wpadamy we własne sidła, we własne pułapki, kiedy próbujemy zarządzać trudnymi emocjami i co zrobić, by się z tych pułapek wyzwolić. I co najciekawsze, ta wiedza, mimo że upubliczniono ją przed ponad wiekiem, jest wciąż aktualna i wciąż możemy z niej skorzystać. I między innymi właśnie o tym będę opowiadał w trakcie mojego wykładu, na który niniejszym serdecznie zapraszam. Do zobaczenia zatem w Chicago w sobotę. Pozdrawiam.